Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery automaty, żeby kupić bilety, a na wejściu jest jeden, wszyscy do niego stoją, tak samo jak my wczoraj, ponieważ nie wiedzą, że, że jest ich więcej i są puste. Tu jest wejście do naszego hotelu. Tu na śniadanko. Mamy kawkę, jakiegoś rogalika. A tu macie od razu dworzec. I o dziwo w pokoju jest mega cicho. A to jest właśnie kolejka do jednego biletomatu. Dziękuję, do widzenia. Jesteśmy na ostatniej stacji Monterosso. Ledwo wysiedzieliśmy w tym pociągu. Max był gorszy niż komary w nocy. Idziemy się plażować. Czekamy na windę. Oczywiście. Nie chcemy się zachatać, jeśli jest taka możliwość.
Go girl.
Focaccia, frito misto. Wyjście ze stacji. Kafeteria.
Podobno.
Kafeteria na zaspanego Ria.
Ale my idziemy do Lupa's Pizza dzisiaj, bo ma cztery i dwa najlepsza tu, a my mamy ochotę na placka, bo wszędzie jest tylko spaghetti z wągolami i resztą robaków morskich.
Nie to, że nie lubimy, bardzo lubimy, ale cały czas jemy coś innego niż placka.
Bardzo lubimy, ale już nie można. Za długa przerwa między pizzą a pizzą.
Tak jest.
Mm-mm. Poniedziałek, ale zatrzęsienie ludzi. dwunastego września. O, fajnie. Sama włożyłam, sama. A ty jak masz na imię? A na nazwisko? Mi? Kos. Mikos. Kikos, dobrze, może być. <laughs> Simba! Tu zdjęcie?
Hej, chcesz tu zdjęcie? Daj pięć euro.
No poszliśmy do tej Lapos. No dobra pizka, ale nie urwała też.
Nie, no dobra była.
Nie, no była dobra, była dobra.
Dla mnie, dla mnie była dobra.
Trochę za dużo squidsów dla mnie w Frutti di Mare, ale ogólnie bardzo smaczna.
No ale wzięliśmy, tak. Wzięliśmy jedną z owocami morza, a drugą wzięliśmy Diavolę. Diavola standard super, no a Frutti di Mare jak kto lubi. A my lubimy, ale mamy już za dużo podziur, podziurki w nosie.
Za dużo już Frutti di Mare, ale już musiałam wziąć chociaż raz takiego placka, więc wzięłam.
A no i musieliśmy dodać mozzarellę, bo nie ma w standardzie.
No i tak, więc bez mozzarelli to już w ogóle by była padaka. Ale diavola ta pomidorkami dodatkowymi bardzo smaczna.
No i poszliśmy generalnie odpocząć w cień, to dojeżdżały, dojeżdżały nas osy i muchy.
I, i zaatakowały nas osy. I to tak po cztery naraz.
Cały czas super chill, no.
Tak odpoczęliśmy w cieniu, ale było sympatycznie tam bardzo generalnie.
Tak.
I teraz idziemy sobie tutaj tą promenadą, przepraszam, promenadą, tam może do giganta dojdziemy tego.
Promenadą. Nie chodzi o mnie, tak? W poszukiwaniu schodów, nie? Bo teraz było trochę mniej.
Mało, to, to musimy znaleźć jakieś schody, żeby trochę potyrać.
Więc ciśniemy dalej.
No, pozdro.
Dobra, uwaga. Pomagam wam przejść przez pierwsze kupno biletów. Uwaga. Wciskacie język. Buy your ticket.
Ale nagrywaj to, co wciskasz.
Continue.
<laughs>
Tutaj wpisujecie albo Levanto, jak jedziecie do Cinque Terre, albo jak wracacie.
Jeżeli mieszkacie w La Spezii.
Tak, w La Spezii to do Levanto jakby, nieważne która stacja, ale do Levanto, w kierunku Levanto i wpisujecie Levanto. Albo La Spezia, jak jedziecie w kierunku La Spezia. La Spezia Centrale.
One way.
One way, wpisujecie tutaj ile osób. My mamy dwie, dzieciaki do czwartego roku życia są za free.
Dzieciaki do cztery, czterech lat.
Eee, continue, dawaj. No i wybieracie sobie, macie, no to musimy wybrać ten.
szesnasta dwadzieścia osiem.
No i macie piątaka za, za osobę. W jedną stronę.
Jeden przejazd.
Albo osiemnaście dwadzieścia za cały dzień jazdy.
Ale tylko dzień, nie doba, tylko dzień. To jest ważna, ważna informacja.
Tak. Przeklikujecie. I teraz macie tutaj e, moniaki, albo karta, albo zbliżeniowo. W niektórych też jest cash.
Dawaj, jak kolejkę robimy.
Więc my robimy sobie kartę.
Nie macie. Są takie małe, a niektóre są zwykłe pociągi, więc macie taki bilet dłuższy pociągowy.
Michał wniósł gościa w wózku śpiącego po schodach. Tylko z jednej strony na jednej platformie jest winda, na innych już nie ma, więc pozdro. Jest ostre zachmurzenie. Czekamy na pociąg.
Ja też na niego czekam.
Twoje kolana szczególnie. Tylko nie rozerwij gaci. <laughs> Wsiąść do pociągu byle jakiego. To nie zobaczycie, bo pani zasłoniła. <laughs> Wysiedliśmy, jest winda. Gdzie my wysiedliśmy? Tak?
Vernazza, Monterosso al mare, Vernazza.
Upa! Taki klasik poniedziałek. Są diureksy. Można się prawilnie tutaj.
Zabezpieczać oczywiście.
<laughs> Tak jest, tutaj są jakieś, o, fajne fanty.
O, o, Wiksa na ficie z warzywami, o.
La Bottega Vernazza, proszę bardzo, spaghetti, coś tam, łyżki drewniane. Gacie w oknach, to lubię najbardziej. To jest mega klimatyczne. Ale ja to lubię, to jest super, ja nie żartuję.
Tam się wchodzi na wieżę, ale to na pewno nie będziemy my.
Ale my tam nie pójdziemy. <laughs> To możecie jakiś inny przewodnik sobie włączyć.
Tak. Wyślijcie nam zdjęcie, jak tam będziecie.
Ale tu jest ładnie. Zobacz, jakie tutaj są.
No tu jest największe miasteczko takie klimatyczne.
Tak?
No, to jest...
Vernazza to jest właśnie to, tak?
O, nie wiem, pytasz mnie tak, jakbyś w pierwszym była.
Mhm.
No jesteśmy w ostatnim naszym, czyli czwartym.
No ale dopiero wyszłam z tego, no to co się tam...
No ale to już widzisz, że jest co, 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 co?
Co, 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 co? Na gołe klaty dawaj. Dużo trekkingowców z kijkami, bo tutaj przez te wszystkie miasteczka można przejść trasą, szlakiem, ale...
Szlakiem.
No jest ciężko, no.
A jak my byśmy, jakbyśmy my poszli, to by nas szlak trafił.
To nie my, to nie my. <laughs> To też nie my. <laughs> Ale macie inne na YouTubku kanały, gdzie chodzą, więc tam możecie sobie pójść i oglądać. My pokazujemy okiennice stare i gacie w oknach.
Okiennice i jak się chodzi z wózkiem e, po schodach.
Do, od pociągu do pociągu. <laughs> Tak jest, tak jest.
Także um, um, um. Wiksę zostawiam przy śmietniku, a ja idę wam pokazać jaskinię lwa. O ile się nie wygrzmocę. I tu się ludzie kąpią normalnie. Tu dziewczyny walczą o życie. No jakiś tam spocik jest, ale nie do skakania chyba. Oj, tutaj też jest ładnie. No, tu jest piach, nie ma fal, więc z dzieciakami można na spokojnie wchodzić. Ten gość, co tam siedzi, to jest taksówka prawdopodobnie. Nie wiem za ile, ale można sobie dopłynąć taką prywatną taksówką z miasteczka do miasteczka. Można też dopłynąć większą łódką, tam chyba około dziesięć euro za osobę. Oj, właśnie o tym mówiłem, tutaj można, tylko że są duże kolejki.
Wyglądam jak zmoczony szczur? Powinnam się cała zanurzyć, czy nie?
I słuchajcie, nie wiem, co mam mi powiedzieć, czy wygląda jak zmoczony szczur, bo chyba nie wypada tak powiedzieć żonie. Dobra, poczekajcie.
Zmoczy.
Wyglądasz, wyglądasz pięknie, kochanie. <laughs> Uwaga, przekaz. Vernazza dla nas najlepsza. I skoki na główkę, i skoki na bombę z dużej wysokości. I tak, Wiksa.
Szczególnie ja. Na tą bombę.
Super kawa, super lody. Można zejść z dzieckiem łagodnie do wody, jest piaseczek, jest super widok, super miasteczko i w ogóle super.
Wszystko super i mało schodów. Miał, mało schodów to było? No nie, bo tutaj w ogóle jest zejście takie stąd, z tego ryneczku tam, idziesz sobie i wszędzie sobie możesz dojechać z wózkiem, z dzieckiem, więc jest super fajnie.
W ogóle, w ogóle bez schodów. Jest winda, jest super. Nie wiem, co mówiłem, ale jest super.
Tak. I jest taka tu plażyczka i można z dziećmi i staruszki i generalnie wszystko dla wszystkich, a tam skaczą gdzieś tam. Pozdro. Dobrze się bawią. A już wszyscy prawie wyszli z wody, więc ostatni są. Kończymy dzionek w Vernazza i jesteśmy głodni, ale chcemy coś take away. W knajpach nie dają take away, więc weszliśmy tu do jakiejś focaccerii. Zobaczymy, może będzie mniami. Chłopaki tam wybierają coś. Vernazza noc, nocą. Noczą. Co wybraliście? No to widzę najzdrowszą rzecz na świecie, czyli ble, tak.
Focaccia with sausage. This one is margarita.
Mhm.
And with fresco pesto.
Uuu. Pesto podobno jest stąd, więc będzie fresco. Miam, miam?
Dobra.
Mmm. Dobra focacceria. No dobra, mordeczko. A teraz subskrypcja, łapka w górę i do zobaczenia.